Cześć! Z tej strony Olivier, Agata i Konrad. Witamy Cię na kanale Travelpasja, na którym opowiadamy o fajnych, rodzinnych i kameralnych kempingach w Polsce i Europie oraz o ciekawych atrakcjach turystycznych, wsiach i miasteczkach zlokalizowanych w ich pobliżu. Dziś pokażemy Ci, gdzie można wybrać się w trakcie pobytu na kempingu Bella Mare we Włoszech. Link do filmu wspomnianego kempingu powinien pojawić się teraz w prawym górnym rogu ekranu, a tymczasem jedźmy zwiedzić jego okolicę. Wrzynający się w morze wapienny cypel Monte Conero porośnięty bujną zielenią to niewątpliwa atrakcja tej części Włoch. Białe, wapienne urwiska opadają stromo ku morzu, które oblewa tutejsze plaże i zatoki, a gdzieś pomiędzy przycupnęło niewielkie Sirolo. Czy to przepis na udane wakacje w tym miejscu? Postanowiliśmy to sprawdzić osobiście. W trakcie naszego pobytu na rodzinnym kempingu Bella Mare u stóp Morza Adriatyckiego wybraliśmy się samochodem na wyjątkowo krótką wycieczkę do popularnego w tej części Włoch małego miasteczka Sirolo z bardzo urokliwą plażą. Do celu jednodniowej wycieczki mieliśmy raptem 6 km wygodną szosą. Na upartego moglibyśmy pójść na dłuższy spacer plażą i dotrzeć do Sirolo, ale w temperaturze 34 stopni jakoś specjalnie nie do końca nam się chciało. Po przybyciu do Sirolo auto zaparkowaliśmy na niewielkim darmowym parkingu przy lokalnej szkole Scuola Secondaria Renaldini. Parking zlokalizowany był około 600 metrów od starówki. Blisko, prawda?
Jest też tutaj przystanek. Możecie sobie tutaj wsiąść i przejechać chyba dwa przystanki bezpośrednio na plażę. Bilet kosztuje euro 50 w jedną stronę.
Jeśli podobnie jak my chcielibyście zaparkować w tym miejscu, w opisie pod filmem zostawiamy pineskę z lokalizacją. Jeśli jednak zabraknie wolnego miejsca w tej lokalizacji, w pobliżu znajdziecie inne miejsca parkingowe, lecz płatne. Cena parkowania w Sirolo wynosi od 80 eurocentów za godzinę. Płatność odbywa się najczęściej w parkometrze. Warto mieć przy sobie drobne euro, gdyż nie zawsze można płacić kartą bankową.
Te wszystkie miejsca tutaj to są bezpłatne. Pamiętajcie, we Włoszech jest tak, że parkujemy na białych bezpłatnie pod warunkiem, na białych liniach bezpłatnie pod warunkiem, że nie jest napisane parking for resident, czyli dla tutejszych. Możecie parkować wtedy bezpłatnie. Na żółtych w ogóle nie wolno parkować, na niebieskich wolno parkować, ale wtedy za opłatą. Najczęściej jest to opłata poprzez Parkometr.
Z parkingu, czyli w zasadzie spod szkoły, poszliśmy ulicą Via San Francesco w górę, w kierunku Centro Storico, do którego dotarliśmy na luzie w niespełna 10 minut, a dokładniej na niewielki plac Piazza Franco Enriquez, na którym wkomponowany w mury miejskie był Teatr Cortesiego. Budynek zbudowany z kamienia Conero w XIX wieku poświęcony był władcom Sirolo. Jego wnętrze kryje widowiskową salę w kształcie podkowy zwieńczoną galerią kolumn doryckich. Sirolo leży na wysokości 125 metrów nad poziomem morza. Na stare miasto otoczone obronnymi, średniowiecznymi murami i przyklejonymi do siebie kamienicami wprowadza niewysoka brama Arco Gotico z XI wieku, a tuż za nią wąska brukowana uliczka prowadzi wprost na główny placyk Sirolo, Piazzale Marino Sirolo. Za czym tam dotarliśmy, postanowiliśmy pospacerować po niewielkiej starówce Sirolo w poszukiwaniu małomiasteczkowego klimatu i oczywiście najlepszych smakiem lodów. Centro Storico Sirolo jest malutkie. Kilka uliczek usłanych kwiatami i kolorowych, niewysokich starych kamienic skrywających sklepiki, butiki i malutkie winiarnie. I to w zasadzie można by rzec tylko tyle. I jeszcze malutki kościół ukryty pośród starych murów. Historyczne centrum to wieś o korzeniach późno-średniowiecznych. Starówka zachowała starożytny urok związany z jej początkami i składa się z niewielkiego labiryntu charakterystycznych uliczek dostępnych tylko na piechotę, wśród cichych zakątków i przyjemnych widoków. Malownicze, XVI-wieczne Sirolo to małe miasteczko położone na skalistym klifie, z którego roztaczają się cudowne panoramy okolicy. Zamieszkiwane jest na stałe przez nieco ponad 4000 mieszkańców w regionie Marche w prowincji Ancona, na terenie pięknego parku Conero z wysokimi, wapiennymi skałami spadającymi wprost do turkusowego morza. Ten najładniejszy fragment adriatyckiego wybrzeża w pobliżu Ancony zwie się Riviera del Conero.
O. Mogę? No. Słuchajcie, jesteśmy teraz w miejscowości Sirolo, obok kempingu Blue Mare? Nie, Bella Mare, przepraszam.
Bella Mar.
Bella Mare. Jest to taka mała mieścinka położona wysoko ponad taflą morza. Bardzo klimatyczna. Tu jest jakiś mini park. Możesz Agatka pokazać, a koło tego parku jest punkt widokowy, na który Was właśnie zabierzemy teraz.
Po przybyciu na główny miejski plac od razu poszliśmy na pierwszy punkt widokowy położony w samym centrum miasteczka, czyli Belvedere della Punta, obok którego znajdowała się miejska fontanna Fontana di Apollo e Venere. Z tegoż miejsca roztacza się przepiękny widok na morze aż po horyzont i wysokie wapienne klify. Z panoramicznego placu można podziwiać najpiękniejsze plaże Riviery Conero, większość wybrzeża Marche, a w pogodne dni wyspy Kornati i samą Chorwację. Widoki dopisały, ale pogoda tegoż dnia już nie do końca. Nieco pochmurne niebo skutecznie pozbawiło Adriatyku turkusowo-szmaragdowych barw i soczystej zieleni Monte Conero. Na szczęście było bardzo ciepło i ogólnie to piękne miejsce z ławeczkami ukrytymi w cieniu drzew. Wzdłuż klifu, na którym przycupnęła starówka Sirolo, ciągnie się przyjemny deptak.
Jesteśmy na takim tarasie widokowym, gdzie jest mnóstwo ławeczek, można sobie siąść, odpocząć, podziwiać przyjemny bardzo widok. Zresztą zobaczcie sami. Widać całe wybrzeże, między innymi gdzieś tam w oddali jest nasz kemping Bella Mare. Wzdłuż tego jakby tarasu widokowego są ustawione ławeczki, gdzie możecie sobie usiąść, odpocząć, kontemplować chwilę. Naprawdę przyjemne miejsce. Zupełnie się tego nie spodziewaliśmy. We Włoszech jest sporo właśnie takich miejsc, o których nie wyczytasz w przewodnikach, a one są takie bardzo naturalne. Nas to jakby po części zachwyca, bo lubimy punkty widokowe, ładne miejsca, ładne widoki, ładne panoramy. Więc Włochy są takim krajem, gdzie tych panoram jest naprawdę mnóstwo, obojętnie gdzie, w jakiej lokalizacji we Włoszech, w jakim miasteczku, wsi, mieście dużym, na plaży się znajdziecie. Wszędzie można podziwiać naprawdę sympatyczne widoki.
Ryneczek miasteczka Sirolo. Nieduży, stare kamienice, ładnie pomalowane, fajna kolorystyka. Na ryneczku, jak to na każdym tego typu ryneczku, mnóstwo restauracyjek, gdzie możecie coś zjeść, napić się drinka, napić się coś chłodnego, zjeść lody. Jeżeli macie taką potrzebę, możecie sobie też tutaj siąść. Mało tego, te restauracje są tak zlokalizowane, że zobaczcie, jak sobie siedzicie w takim barze, kafeterii, oczywiście kawkę też można wypić za euro 20. To jest fenomen we Włoszech, pyszna kawa za euro 20, wszędzie. No, ale jak siedzicie sobie w restauracji, to macie fajny widok bezpośrednio na Morze Adriatyckie, aż po horyzont.
Na krańcu placu przycupnął spory miejski kościół świętego Mikołaja z Bari z XVIII wieku w stylu neoklasycystycznym. Obiekt pochodzi z 1732 roku i zbudowany został na pozostałościach budowli sakralnej z XIII wieku. Ma kształt krzyża łacińskiego. Do kościoła przylega niewysoka dzwonnica, która niegdyś pełniła funkcję obronną oraz stanowiła część starych murów chroniących Sirolo. Maszerując dalej, po chwili przybyliśmy na następny punkt widokowy zlokalizowany na drugim końcu miejskiego placu. W tym miejscu postanowiliśmy na moment usiąść na jednej z ławek w cieniu drzew, aby napawać oczy malowniczymi widokami na Adriatyk i okolicę Sirolo, w tym na bardzo ładną miejską plażę, na którą również dotarliśmy, ale o tym za moment.
Zobaczcie, jakie oni tutaj mają znaki co do parkowania. Po prostu tu jest, każdy znak jest inny, zero takiej spójności. Najlepiej stawiać na białych liniach, to raz, a dwa, nie stawać tam, gdzie pisze residenti, czyli parking, pomimo że jest na białej linii, to jest tylko dla rezydentów, czyli dla miejscowych. Tak tu sobie żyją, kamieniczki. Tutaj, tak? Okej, no to chodźmy.
Spacerując jedną z uliczek okalających Centro Storico, po drodze spotkaliśmy również niewielki jednonawowy kościół Najświętszego Różańca Świętego z bocznymi kaplicami z XVI wieku. Zbudowany w stylu barokowym na pozostałościach kościoła z XIII wieku. We wnętrzu kościoła panowała cisza i przyjemny chłód.
Kolorowo, kwiaty, donice, wąskie uliczki, z jednej strony cień, z drugiej strony cienia brak.
Zobaczcie, jakie tutaj są wejścia do domów w kamienicach. Na początku jest kuchnia, dopiero później głębiej się wchodzi jakby do części sypialnej. Nie wiem, czy bylibyśmy się w stanie teraz tutaj przystosować do tego, żeby tak mieszkać, żyć. Typowa włoska uliczka w włoskim małym miasteczku na wzgórzu. Wąskie uliczki miasteczka prowadzą najczęściej do kościoła. Kościół jest przeważnie na wzgórzu z dzwonnicą. No i tak to wygląda. Spoko. Ma to swój urok, ma to swój klimat. Wydaje mi się, że... O, zobaczcie, tutaj są jeszcze takie drzwi pamiętające nie wiem jakie lata. Idąc sobie taką uliczką, idziecie, w ogóle nawet nie wiecie, że jest kościół po waszej lewej stronie i możecie sobie wejść. No zobaczcie, przenumery.
Miejską plażę w Sirolo zostawiliśmy sobie na deser naszej jednodniowej wycieczki. Aby do niej dotrzeć, należy wyjść poza teren Centro Storico i wygodnymi schodami zejść w dół.
My sobie tutaj schodami zejdziemy. Mam nadzieję, że będzie jeszcze jakiś punkt widokowy.
Dojście jest dobrze oznakowane.
Sirolo, starówkę zostawiamy po lewej stronie, a tu już ekipa czeka. Wow, ostro. Ostro w dół, słuchajcie. Ścieżka prowadząca laskiem wzdłuż drogi, prowadząca oczywiście z miasteczka Sirolo, w którym zaparkowaliśmy samochód na takim publicznym parkingu. I ta ścieżka prowadzi na miejską plażę, ale do miejskiej plaży jest naprawdę jeszcze jakieś 300 metrów w dół. No niestety jest tutaj ostro, stromo, trzeba uważać, jest kamieniście, także w klapkach jest różnie.
W drodze na plażę rozciągają się z kilku miejsc urokliwe widoki na malownicze klify Riviery Conero i oczywiście samą plażę. Plaża miejska w Sirolo to geologicznie piękna, drobnokamienista plaża zbudowana ze skał i żwiru mieniącego się bladoróżowymi kolorami. Zlokalizowana jest u podnóża Sirolo wśród białych klifów, które upiększają ów miejsce. Znajduje się około 300 metrów od centrum miasteczka i możecie do niej dotrzeć podobnie jak my pieszo lub ewentualnie samochodem asfaltową drogą rozpoczynającą się od placu teatralnego lub miejskim autobusem w okresie letnim.
No to cóż, chodźmy. Chodźmy powoli. Fajnie, tu już takie schody są dosyć szerokie, drewniane. Dojście jest wygodniejsze znacznie. Zobaczcie teraz, co tu się dzieje. Plaża miasteczka Sirolo. 8 km od kempingu Bella Mare. Mnie się podoba bardzo i powiem wam, co mi to przypomina, z racji tego, że tam są takie jasne klify tutaj. Przypomina mi to troszkę Elbę. No dobra, ale czas zejść na plażę, bo pięknie jest.
Na plaży w okresie wakacyjnym funkcjonuje kilka punktów gastronomicznych, jest także wypożyczalnia leżaków oraz oczywiście toalety. Zachęcamy do spacerów brzegiem morza, gdyż wybrzeże jest naprawdę urokliwe, a nawet miejscami dość imponujące. Lazur morza, krystalicznie czysta woda i piękne skały tworzą unikatową, klimatyczną atmosferę. W sam raz na popołudniowy chill we włoskim stylu.
Słuchajcie, dotarliśmy do plaży miejskiej Sirolo. Tam jest jedna plaża, ta, którą widzieliśmy z góry, a my zostaliśmy sobie tutaj, w tym miejscu. Już wam go pokażę. Zobaczcie, jaki duży klif z piaskowca. Bardzo fajnie. Zobaczmy, jak to jest woda. O, woda fajna, przyjemna. Chłodna. Spodziewałem się, że będzie cieplejsza. Taka rzeźka na początku. No przyjemnie. Jak, Misiu? W porządku?
Mhm.
Fajnie, nie? Koło tych kamieni. Trzeba popatrzeć tam pod kamieniami, czy nie ma jakichś zwierzów morskich.
Nie, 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 nie będę patrzył.
Czemu? Nie będziesz patrzył. Aha, z plaży do parkingu idzie się, przynajmniej od tego parkingu, z tego parkingu, na którym my zaparkowaliśmy, idzie się około 20 minut pieszo. Możecie zrobić to nawet w 3 minuty, a nawet nie, nawet w minutę. Jeżeli uda wam się znaleźć miejsce na parkingu bezpośrednio przy plaży, nam się nie udało, musieliśmy wrócić do miasteczka i tam szukać miejsca.
Ale przy plaży są tylko niebieskie.
Tak, przy plaży są tylko płatne miejsca, euro 10 kosztuje godzina postoju.
I bardzo dużo jest żółtych miejsc.
Tak.
Ej, ty to nagrywasz?
Nie, tak sobie tylko patrzę w kamerę.
Nagrywasz. Ale możesz nagrywać.
Sirolo to naszym zdaniem skromne, malutkie miasteczko w pobliżu kempingu Bella Mare w regionie Marche z malowniczą miejską plażą u jego stóp. Oferuje spokój w iście włoskim stylu oraz kilka punktów widokowych z rozległą panoramą Riviery Conero. Jeśli będziecie wypoczywać gdzieś w pobliżu, zachęcamy do pospacerowania po Centro Storico oraz do spędzenia kilku dłuższych chwil na plaży. I to tyle na dziś. Wszystkie niezbędne linki, w tym link do darmowego parkingu, zostawiam tradycyjnie w opisie filmu. Jeśli macie ochotę zobaczyć, jaki kolejny włoski, naprawdę świetny kemping przetestowaliśmy, w dodatku najbliżej polskiej granicy, zapraszam do subskrypcji kanału. Hej!